Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu 1 na 1. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Kajetan Rajski, autor dwóch tomów książek Wilczęta, Rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Witam, witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Jesteś młodym człowiekiem, masz 21 lat. Powiedz, skąd u Ciebie to zainteresowanie właśnie historią, pisaniem książek? Bo mówiąc szczerze, ludzie w Twoim wieku to bardziej pewnie dzisiaj żyją internetem, wstawieniem zdjęć na Facebooka. Jak to się u Ciebie zaczęło?
Historią praktycznie interesuję się odkąd pamiętam, matematyką żołnierzy wyklętych od dobrych kilku lat. Natomiast oczywiście książka Wilczęta nie jest pierwszą publikacją mojego autorstwa, były poprzednie publikacje o troszeczkę innym charakterze.
Mhm.
Natomiast ogólnie pojętym dziennikarstwem, publicystyką już param się dobrych kilka, kilka lat. Zdobywałem pewne doświadczenie, które pozwoliło mi właśnie też przygotować książkę Wilczęta, Rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych.
Mhm. Mhm. A jak sobie radzisz z czasem generalnie? Bo pewnie nie zajmujesz się tylko pisaniem, ale pewnie spędzasz czas ze znajomymi, z dziewczyną, z rodziną. Jak znajdujesz na to czas?
Studiuję, oczywiście mam czas na to, żeby się spotkać ze znajomymi, nie ma z tym najmniejszego problemu.
Mhm. Mhm.
Jakoś jestem w stanie tak to wszystko ogarnąć, że się udaje. Nie mam z tym jakichś problemów.
A jak jesteś postrzegany poprzez swoich rówieśników?
Oczywiście różnie. Są ludzie, którzy na to patrzą bardzo pozytywnie, są ludzie, którzy na to patrzą zdecydowanie negatywnie, a myślę, że większości jest to dość obojętne, ale no, rozmawiają ze mną jak z normalnym znajomym.
Mhm.
Natomiast oczywiście, no, kiedy ktoś poznaje moje publikacje, moje artykuły, to zazwyczaj podchodzi do tego pozytywnie.
Mhm. W swoich publikacjach często nawiązujesz do świętych. Czym cię święci mogą zafascynować młodego człowieka, który, jak wiemy, dzisiaj bardziej stroni właśnie od rzeczy takich jak religia, Kościół?
Myślę, że radykalizmem poglądów, to, że człowiek jest w stanie tak całkowicie poświęcić się idei, że łącznie z tym, że potrafi za nią oddać życie.
Mhm.
I tu mamy do czynienia zarówno z męczennikami świętymi Kościoła katolickiego, ale też przecież z żołnierzami wyklętymi, którzy całe swoje życie poświęcali w obronie ojczyzny, w obronie niepodległości Polski. Więc myślę, że ten radykalizm, to całkowite poświęcenie idei w czasach, kiedy tak naprawdę na każdym kroku promuje się relatywizm w każdej praktycznie dziedzinie, kiedy się pokazuje, że wszystko jest względne, że nie ma jakichś trwałych wartości, no to właśnie ci i święci, i żołnierze wyklęci pokazują, że jest całkiem inaczej.
Mhm. Pozostając jeszcze w temacie młodzieży i Kościoła, dwutygodnikowi diecezji kaliskiej udzieliłeś wywiadu i powiedziałeś w nim, że mamy dzisiaj do czynienia z zupełnie nietrafionym duszpasterstwem dzieci i młodzieży w Kościele. Było to w 2013 roku. Czy dzisiaj, 2 lata później, podtrzymujesz to zdanie?
Oczywiście, oczywiście, w zdecydowanej większości, bo nie chciałbym też generalizować całkowicie, ale w zdecydowanej większości to duszpasterstwo jest zupełnie nietrafione.
Mhm.
Uważa się, że jeśli młodym ludziom da się gitary i zrobi się odpowiedni nastrój, to w ten sposób będzie można ich przyciągnąć do kościoła. To być może będzie działało w ciągu tygodnia, dwóch, trzech, może miesiąca. Natomiast nie pomijam, broń Boże, aspektu jakiegoś emocjonalnego, ale przede wszystkim W mojej opinii powinno się kłaść nacisk na odpowiednią formację, również intelektualną, ale także oczywiście duchową. Natomiast obecnie wszystko się moim zdaniem troszeczkę spłyca do takiego właśnie płytkiego sentymentalizmu.
Mhm. A zmienia się coś może w tym temacie? Czy dalej jest cały czas stagnacja?
Powstają grupy, które faktycznie no, chcą jakoś formować odpowiednio dzieci i młodzież, natomiast jest to zdecydowana mniejszość, ale myślę, że ta liczba tych odpowiednich, że liczba tych duszpasterzy, którzy chcą w ten sposób kształtować młodzież, będzie wzrastać zdecydowanie.
Mhm. Wilczęta, rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Co było najtrudniejsze w pisaniu tej książki?
Myślę, że najtrudniejsze było dotarcie do moich rozmówców, a więc aby znaleźć z nimi kontakt, bo oczywiście no, nie żyją w jakiejś takiej przestrzeni publicznej, że to można z nimi w bardzo krótkim czasie nawiązać kontakt, więc zdobycie do nich kontaktu, a później przede wszystkim przekonanie ich do tego, żeby zgodzili się opowiedzieć nie tylko o losach swojego ojca, ale także o swoich własnych losach, a niejednokrotnie te losy były bardzo tragiczne.
Mhm. Mhm.
Dlatego no niejednokrotnie były to długi czas przekonywania, miesiąc, dwa, trzy, a w niektórych wypadkach nawet rok, a nawet więcej. Zbigniewa Kurasia, syna majora Józefa Kurasia Ognia, przekonywałem rok, półtora roku, zanim zdecydował się na udzielenie wywiadu.
Mhm.
Te przeżycia z jego dzieciństwa były tak traumatyczne, że do dziś no nie chcę, nie tak łatwo z nim przechodzą mu te wspomnienia, wspominanie o tych wszystkich wydarzeniach.
A długo przygotowywałeś się do tych wywiadów? Bo rozumiem, że każda rozmowa pewnie była inna.
Oczywiście no, było konieczne przeczytanie literatury dotyczącej postaci ojca mojego rozmówcy. Jeśli mój rozmówca udzielał już wcześniej jakichś wywiadów, co było dość rzadko, ale czasem się zdarzało, no to też oczywiście przeczytanie tych rozmów. No a przede wszystkim też poświęcenie czasu takie związane z przygotowaniem już bezpośrednim do wywiadu, prawda, czyli przyjazd do tej osoby, rozmowa, później spisanie tego wywiadu, to trwało dość długo. Natomiast mogę powiedzieć, że te przygotowania no, były wyczerpujące pod względem również takim właśnie intelektualnym i żeby mój rozmówca nie zaskoczył mnie żadnym wydarzeniem z życia jego ojca.
Mhm. Chciałem zapytać, w jaki sposób docierałeś do tych osób, ale już po części odpowiedziałeś na to pytanie, więc może zapytam inaczej. W jaki sposób zdobywałeś do nich kontakt? Czy ktoś ci pomagał, czy to była absolutnie indywidualna praca?
Wielką pomocą okazał się profesor Krzysztof Szwagrzyk, który dokonuje ekshumacji na Powązkowskiej Łączce i w innych miejscach, gdzie w dołach śmierci chowani byli polscy bohaterowie.
Mhm.
I od niego otrzymałem sporo kontaktów, również z różnych stowarzyszeń, fundacji o charakterze ogólnopolskim, ale też lokalnym, które mają kontakt właśnie z dziećmi żołnierzy wyklętych i również poprzez samych moich rozmówców.
Mhm.
Wtedy, kiedy już przeprowadzałem jakiś wywiad, gdy mój rozmówca zorientował się, że jestem osobą, której można zaufać, to wtedy wyjmował notes, kalendarz i mówił: do tej osoby warto zadzwonić, warto się z nią skontaktować, powinna opowiedzieć.
Czy drugi tom tej książki, który jak wiemy już został wydany, pisało się łatwiej?
Zdecydowanie. Z dwóch powodów. Po pierwsze, nabrałem troszeczkę doświadczenia przy przygotowywaniu pierwszego tomu i przygotowanie tego drugiego tomu było znacznie prostsze, ale przede wszystkim wtedy, kiedy próbowałem się skontaktować z moimi przyszłymi rozmówcami, z Wilczętami, z dziećmi żołnierzy wyklętych, kiedy pokazywałem pierwszy tom, znacznie chętniej zgadzali się na udzielenie wywiadu. Często już słyszeli o tej publikacji wcześniej, więc czasem nawet były jakieś osoby, które właśnie chciały nas skontaktować ze sobą, żeby wiedziały o tym, że przygotowuję drugi tom, żeby w drugim tomie właśnie rozmowa z tą osobą się znalazła.
Mhm. Jak myślisz, dlaczego takie książki właśnie jak twoje nie są promowane w mediach, jak to się na nich mówi, mainstreamowych, tylko właśnie w takich mediach jak, nie wiem, Gazeta Polska, jak Gazeta Portal Niezależna.pl? Od czego to jest, jak myślisz, zależne?
No myślę, że współczesne władze polskie za bardzo nie sprzyjają tematyce żołnierzy wyklętych.
Mhm.
Wydaje mi się, że choć może już nie nazywają tak jak w czasach PRL-u komuniści nazywali żołnierzy antykomunistycznego podziemia bandytami czy zaplutymi karłami reakcji, to stosunek obecnej władzy jest taki neutralny i może trochę niechętny. No wiemy, że cały czas nie może dojść do trzeciego etapu prac ekshumacyjnych na Łączce. Wiemy o tym, że wszelkie inicjatywy, zarówno ogólnopolskie, jak i lokalne, dotyczące upamiętnienia żołnierzy wyklętych są blokowane. No więc tym samym taka inicjatywa związana właśnie z upamiętnieniem żołnierzy antykomunistycznego podziemia, przede wszystkim ich dzieci, no nie wiąże się z jakimś poparciem ze strony tych głównych mediów czy też władz.
Mhm. Za chwilę będziesz miał spotkanie z mieszkańcami Grudziądza. O co ci najczęściej właśnie tacy czytelnicy pytają na takich spotkaniach?
Zasadniczo sam wyjaśniam, skąd wziął się pomysł na książkę, jak trwały przygotowania. Przedstawiam oczywiście te najciekawsze wątki z historii moich rozmówców. Bardzo często pada pytanie, czy spotykały mnie jakieś przykrości w związku właśnie z tymi publikacjami, czy długo czasu zajęły mi te przygotowania, jakie będą dalsze plany. To są takie najczęstsze pytania, które się pojawiają.
A spotkały cię jakieś przykrości?
Nie takie, żeby było warto o nich opowiadać. Gdy porówna się te przykrości, które mnie spotkały z przykrościami, a właściwie z represjami, które spotykały moich rozmówców, to jest nic, więc nawet nie ma sensu o tym wspominać.
Mhm. Mhm.
A spotkań autorskich było dość sporo, bo już ponad 110 w różnych częściach Polski od maja 2014 roku.
Mhm. A na te spotkania autorskie przychodzi większość młodzieży, czy są to jednak osoby starsze?
Nie mogę powiedzieć, że jest jakaś zasada. Czasem są pełne sale i 140-150 osób na spotkaniu, czasem jest 10 osób na spotkaniu. To wszystko zależy od organizatorów, również pod względem wiekowym. Czasem są same starsze osoby, czasem sama młodzież. Nie ma zasady, nie jestem w stanie z jakiejś, czy większe miasto, czy mniejsze miasto, to jest loteria.
Mhm. Odejdę trochę od książek i zapytam Ciebie, bo jesteś młodym człowiekiem, czy właśnie Polska to jest dobry kraj dla życia dla młodych ludzi?
To jest bardzo trudne pytanie, z tego względu, że jeśli spojrzymy na to pod względem jakimś kulturowym, cywilizacyjnym, historycznym, to oczywiście tak. Polska ma niesamowitą historię, ma niesamowitych bohaterów, ma historię też w znacznym stopniu nadal zakłamaną, ponieważ nie znamy wielu, wielu faktów, a jak w rzeczywistości wyglądały niektóre aspekty historii Polski. Natomiast jeśli spojrzymy na to pod względem gospodarczym, również po części społecznym, no to wszyscy widzimy, jak jest. Wszyscy widzimy, jak jest, tylko no problem w tym, co w nas przeważy, prawda? Czy przeważy w nas jednak pamięć o tym, że jest to miejsce, gdzie mieszkali nasi przodkowie, czy czasem no niestety no kwestie materialne. A broń Boże, nie mam zamiaru tutaj jakoś potępiać osób, które decydują się na wyjazd z kraju, bo czasem zmusza ich do tego sytuacja ekonomiczna. Natomiast nie podoba mi się postawa wielu moich rówieśników, którzy studiując czy ucząc się za publiczne pieniądze mówią, że gdy skończą naukę, od razu uciekają z tego kraju. No to wydaje mi się już niezbyt, niezbyt odpowiedzialną i odpowiednią postawą. Nie można jej w żaden sposób nazwać patriotyczną.
To jeszcze na koniec zapytam, czy masz w planach kolejną książkę?
Oczywiście, mam kilka pomysłów, zobaczymy, co z nich wyjdzie. No, drugi tom książki Wilczęta ukazał się końcem lutego, więc stosunkowo niedawno. Dlatego teraz poświęcam sporo czasu na promocję tej publikacji, jeżdżę po Polsce ze spotkaniami autorskimi. Mam kilka pomysłów, raczej Wilczęta 3 już się nie ukażą, ale myślę, że o moich planach, jeśli zostaną zrealizowane, na pewno będzie głośno.
Dobra. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Moim Państwa gościem był Kajetan Rajski, autor m.in. książki Wilczęta i Wilczęta 2 Rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Do zobaczenia.